Yo, siemano, dzisiaj lecimy, słuchajcie, z aranżacją Tegenaria domestica. No, to jest taka kosteczka, jak sami widzicie, o. Taka fajna. Normalne terrarium zwykłe. I słuchajcie, robię to w większym pokoju, bo nie będę ryzykować. Na klatce jest już, słuchajcie, zimno, to są zimne miesiące, bo już dokładnie nie wiem, jeśli chodzi o hibernację pająków. To więc, jeśli będzie aranżacja, trzymajcie dla tej samicy kciuki, łapki w górę, słuchajcie, dawajcie, żeby ona mi, słuchajcie, przeżyła, co nie? Przeżyła. No bo, no wiecie, jeśli chodzi o hibernację, mamy, słuchajcie, listopad. To nie wiem, o kurde. Ale teraz wygląda mi to terrarium. Dobra, to więc już nie przedłużam, słuchajcie, lecimy do głównego zajęcia. No. Jeszcze muszę się przygotować w ogóle, zrobić części. Słuchajcie, zrobiłem małe zamieszanie, bo jeszcze musiałem, wiecie co, pensetę wyjąć w pojemniku i w ogóle, bo miałem sobie pakowałem na przyszły rok, słuchajcie. Dobra, lecimy z tematem. A właśnie, ale jestem głupi, patrzcie. Pudełko jeszcze, najważniejsza rzecz, pudełko, żeby pająka złapać. No. No i słuchajcie, jest pudełeczko. A myślałem, że nie będzie, a jednak się jakieś jedno znalazło. Dobra. Otwieram teraz to. Dobra. O, bo ona ma tutaj fajną pajęczynkę, co nie? Ja tutaj się boję, żeby tutaj mi nie wybiegła, słuchajcie. Dobra, słuchajcie, tak jest, trochę jest krzywo na ten aparat, ale nie wiem, czy teraz to widać tak na nagraniu, ale... Dobra, wiecie co, postaram się ją wywabić. Dobra. Tegenaria domestica, słuchajcie. Ale się stresuję. No mam respekt przed tym pająkiem. O Jezu, ona wychodzi tam czy nie? No wyczuła pensetę, słuchajcie, wyczuła pensetę. Patrzyłem tam do tej. Cholera, żeby ona tu wyszła. Się stresuję naprawdę. Mówię wam. O, dobra, już po prostu wyjmę pierwszą część, słuchajcie. Już się nie będę tak bawić. Ja tak na bezczela ręką zrobię. O kurde. Ale ulga, dobra. Już pierwszej części nie ma. Teraz może tego mchu się pozbyję. Pozbędę. Jezu, ale literówka. Dobra, już tylko tuba nam została.
I uwaga, czekajcie, wyjdzie pająka. Wyjdzie? Jest tam. O Jezu. Tutaj taką norkę, słuchajcie, dobra. Słuchajcie, bo ona... Okej. Wyjdź. O Jezu. Ale się stresuje. I ona mi tu stawia opór. Czekajcie, bo tu będzie trochę zabawy. O, dobra, słuchajcie, kochani, wyłazi. Wyłazi bestia. No, słuchajcie, o, jest. Teraz... O kurde, ale ona jest piękna. Ty, dobra. Tu będzie teraz trochę zabawy z nią. Dobra, tu będzie już trochę łatwiej. Teraz sobie wyjmę, wiecie co. Tubę korkową. O Jezu, to się wyjmie z całym tym. Ej, czekajcie, ona teraz tak fajnie ten. Czekajcie sobie od drugiej strony. Sorry, że tutaj ręką kadr zasłaniam. Dobra. Czekajcie. Bo to są szybkie pająki. Też. Dobra. Chyba ją mam, ale nie jestem pewny. O Jezu. Ale... Dobra, dobra, żeby jej tam nie przyczasnąć. Dobra, dobra, dobra. Zaraz mi wyjdzie, słuchajcie. Jezu, 6 minut męczenia się z jednym pająkiem. No, paranoja. Dobra. Jest bestia. Nie chce mi się jej mierzyć. Nie wiadomo, mi tam na oko ma tam z 1,5 albo 2 cm, jeśli chodzi o wiecie co. Od wokół do karapaksu, słuchajcie. Dobra. Odstawiam na bok. Teraz się zajmuję, wiecie czym. Usuwaniem pozostałych części z terrarium. Dobra. Dobra. Oczyściłem. Teraz muszę chyba przetrzeć ścierką, ale nie wiem, nie będzie na to chyba czasu, ale czekajcie, może się uda, zobaczymy. Dobra, coś tu skołowałem, słuchajcie. Lecimy z tym. Lecimy z tematem. Dobra, ale ja to nieprofesjonalnie robię. O Jezu. Dobra, jakieś zrobimy byle jak, żeby było, żeby nie było tych pozostałych pajęczyn, słuchajcie. O, cyk, cyk. No kurde, się tutaj na nowo brudzi wszystko. Dobra, cyk. Żeby było trochę czyściej, no wiecie. Dobra. Zrobiłem, teraz lecimy na sucho. Dobra, i tak samo na sucho.
Cyk, cyk, cyk. Dobra. Lecimy. Dobra. Zrobiłem coś tam na sucho. Czekajcie, teraz przygotuję rzeczy. Muszę jakieś trochę starych rzeczy, trochę nowych rzeczy, słuchajcie. Do tego terrarium przystosować, słuchajcie, to więc widzimy się za chwilę. Dobra, słuchajcie, jakieś tam rzeczy wziąłem. Już na samym starcie wam jedno powiem w ogóle. Jak była ta kora taka z mchem, pamiętacie ją? Tutaj jeszcze w tym starym była, czekajcie, mam ją chyba gdzieś tutaj. O cholera, żeby to się mi nie rozsypało, ale się syf zrobił. To jest ta, co nie? Jeszcze jest zapęcznowana trochę. Chciałem właśnie ją wykorzystać, ale wiecie, co mi przyszło na myśl? Tak z ciekawości sobie zajrzałem do pojemników, takiego jednego. No i wyczaiłem drugą, słuchajcie, i nawet bez pajęczyny, to więc sobie ją możemy wykorzystać. Takie fajne korzonki, kory. No. Taka kora fajna, to jest chyba z Bieszczadów. Taki fajny patyczek. Nie wiem za bardzo z jakiego to kraju. Takie coś, to jest taki pień drzewa. No i słuchajcie, listek palmy, wiadomo. Trochę chciałbym, żeby ten pająk miał sucho. I wiecie co? Jeszcze bym sobie dodał tą starą tubę korkową, muszę ją trochę oczyścić, żeby ta samica po prostu wiedziała, że to jest ta sama tuba korkowa, żeby się czuła w niej dobrze, tak jak wtedy. No i ostatni, słuchajcie, element wystroju. To będzie taki fajny, słodziutki mech. On tutaj też był wcześniej w tym rogu. A, i o jeden zapomniałem w ogóle, patrzcie. Tu będzie jeszcze taka wisienka na szczycie tortu, że tak powiem. To jest taki żołędź, taki zwykły, zwyczajny żołędź, co nie? To dobra, muszę tą tubę tak oczyścić, no wiecie. Ja to w ogóle ręką robię. Jezus Maria. Dobra. Dam wam znać, jak coś wymyślę. Dobra, już wymyśliłem chyba przystrój. To więc na samym starcie lecimy z tubą korkową. Tylko jakby teraz ją tutaj umieścić, słuchajcie. Tak może. No, tak by było najlepiej w sumie. Dobra, tak umieszczamy tubę korkową, tylko teraz tak to wkopać trzeba. Cyk. Z tyłu. Dobra. Jest pierwszy element. O, taka fajna jaskinia wyszła z tego, mówiłem. Dobra. Kolejnym elementem będzie to. O Jezu, to się nie zmieści tutaj. Czekajcie, muszę to przyciąć. Dobra, teraz się zmieści. Teraz się zmieści. Chyba. Nie wiem.
O, dobra. Tak też jest dobrze, tylko to trochę... Jakbyście tutaj zauważyli w tym roku, nawet nie chcę wam pokazywać, albo dobra, pokażę wam. A i tak nie ten. No bo tam nie ma tego, słuchajcie. To jakby jest w powietrzu ta kora trochę. Teraz to wygląda, no fajnie, ale jest w powietrzu tak naprawdę. Więc czekajcie, coś tam muszę pod spód położyć, co nie? Chociażby, nie wiem, jakiś korzonek. Dobra. No dobra, jest tu jakiś. Lecimy dalej. A dobra, nawet starszej rzeczy użyję. Taki fajny opad suchego mchu, dobra. Lecimy tam. O Jezu, ależ to ciężko. O, widzicie, i teraz się to... Masz to uklinować teraz. Dobra. Cyk. Dobra, jakoś tam jest ten opad mchu. Dobra, słuchajcie, ja coś czuję, że ta palma będzie psuła wystrój. To więc nie wiem, czy ją będę dawać. Ten korzonek? Nie, to on też będzie psuł, bo to już jest taka kora, jako taki długi ten z mchu. Dodałem porosty, ale nie wiecie gdzie. Tutaj je dodałem, tutaj trochę taki mały kawałek widać tego. No ale tam będzie jako ozdoba, tam pewnie zobaczycie w dalszych odcinkach, jak to wyszło. Dobra, słuchajcie, jak mówiłem, ten fajny mech. Gdzie go umieszczamy? Tutaj czy tam na górce? A tam na górce może, tak jak po staremu, słuchajcie. Lecimy. Tak naprawdę to już teraz powinienem kończyć, słuchajcie. O Jezu, ile mam procent? 34. A to jeszcze mi na luzie starczy nawet. Mam tam wystarczającą pamięć. Dobra. Lecimy. Cyk. Umieszczamy. No i jest chyba. Tam dobrze. Dobra, bo do tej pory umieściłem, słuchajcie, stare rzeczy, coś nowego trzeba. No a jednak ta palma nie struje takiego, nie psuje, słuchajcie, wystroju. No ale, no powiem wam, no nawet fajnie to wyszło, ej. Ale ten pająk i tak sobie zapajączymy, no bo wiecie co, dodałem tą palmę, bo ten pająk musi mieć przyciemnienie, bo to są kątniki, słuchajcie. Czyli nocne pająki, co nie? Tego już nie, od razu mówię, nie będziemy dodawać, no bo to już dopiero, albo chwila, zobaczę. Albo faktycznie jeszcze tą roślinkę dodam. A zobaczę nawet. Dobra. Tutaj może. Tak. O. A ja nawet fajnie ma, tylko szkoda, że nie widzicie. Czekajcie, może teraz będziecie widzieć. Tam jest taki fajny ten. O taki. O. Ale on sobie tam pewnie zapęczynuje, już tam nic nie będę dodawać. Może jeszcze coś dodam. Dobra, chciałem tą korę z Bieszczadów, tylko pytanie gdzie? Aha.
No tak, to jest zdecydowanie z Bieszczadów. Albo dobra, nie będę ich, słuchajcie, dodawać. Jak zauważyliście, tutaj jeszcze dodałem tutaj listek palmy. Taki malutki już, słuchajcie, czekajcie, jak to wyszło z góry. O kurde, zarąbiście. Dobra. Aha, no to wisienka na szczycie tortu, tylko pytanie gdzie. Albo wiecie co? Tu gdzieś rzucę, słuchajcie, czekajcie, tak na bezczela ręką to zrobię, bo tu już... Tutaj. Aj, poleciała gdzieś. Drugą wezmę. Dobra. Jest i druga. No i gdzie? Kurde. Słuchajcie, tam chciałbym. O Jezu, znowu tam poleciała. Trudno, nie mam trzeciej. Tylko dwie były. Albo trzecie. Nie, już nie mam trzeciej, jak nawet jakby była, to bym do innego pająka wstawił. Ale mogę takiego jeszcze kasztana dać, jako wisienka. Trochę nawet za dużo tego wszystkiego, ale właśnie dobrze, bo on będzie mieć, wiecie co, przyciemniony ten. A tutaj z przodu tak dodam. Już nie będę tam, bo już wiem, co się stanie. Dobra, to już możemy wpuszczać naszą bestię. Dobra, jest tutaj wielka. Dam sobie pensetę, żeby ona mi... Ej, dobra, będzie jeden problem teraz. A problem taki, że nie. O cholera. Ale problem będzie, dobra. Cyk, dobra, ona już coś wyczuła, że się odwala. Dobra, wpuszczamy ją. Cyk, idź, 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 idź. Proszę, nie do wyjścia, tylko... O, jest. Wyjście, polazło tam. Gdzie ona jest? Tam jest. Dobra, zamykam terrarium. Oj, ta szybka trochę nieumyta, ale powinno dać radę. Dobra, tak jak mówiłem, trzymajcie, dawajcie lajki albo suby, czy tam coś. Żeby wiecie co. Żeby ona przeżyła, no bo nie wiem, bo są zimne miesiące, niektórzy mi mówią na przykład, że te pająki w hibernację zapadają, ale nie no, ona nie była w hibernacji, po prostu ona normalnie chodziła w dzień i w noc po całym terrarium jeszcze przed aranżacją, to więc dobrze by było, pryskałem jej podłoże. Jeszcze zobaczę. A no dobrze się ma. A czekajcie, z góry jej pokażę was, no. Boże, wam jej. Dobra, siedzi tu. Trochę ją słabo widać, no ale nic się nie zrobi. Dobra. Takie terrarium, moi drodzy. No nawet fajnie.
Dobra, to już wam pokazałem ze wszystkich stron terrarium. Jest dobrze, słuchajcie. Czekajcie, ja mam wieczko. Tu mam wieczko. No to więc myślę, że ona sobie tam na spokojnie tą pajęczynę zrobi. No, moim zdaniem mega to terrarium. Zapajęczynuje już prawdopodobnie w 24 godzin, a jak nie w 24. Znaczy, coś tam zrobi pajęczynę. No ale zazwyczaj to trwa do jednego tygodnia, aż zrobi taką wielką, naprawdę rozbuduje ze swoje gniazdo. Dobra, jeśli filmik się podobał, like. Jeśli terrarium się podoba, nowa aranżacja, też like. Sub z dzwoneczkiem. No. Jak ktoś chce, to może komentarz stawić, polecam udostępniać, bo wtedy, no wiecie co, popularność na moim kanale się rozprzestrzenia. Więcej osób ogląda moje filmy, lajki, suby w ogóle. Mam aktualnie 54 suby, no ale może mi się zwiększy, jak nagram jakiegoś shorta, no wiecie jakiego. Nie trochę o pająkach, ale na przykład, no. Nie wiem, na przykład mam urodziny czy coś takiego, pamiętacie te moje shorty chyba. No to więc ja was żegnam, no. Tym oto pająkiem tam na górze. Siedzi sobie, no, samiczka będzie zmęczona. Już jest zmęczona chyba, jak przesiedziała w tym pojemniku całym. Dobra, to więc to już tyle, co wam mogłem powiedzieć z filmu. No. To więc z mojej strony to wszystko. Trzymajcie się. Bang.